Osoba, ten El Primo to będzie. I mamy ludziska, 3000, tego, trzeci, było czwarte miejsce, plus 5. Jezus, mamy to. Jak możecie zauważyć, mamy to. Jeszcze sobie wyjdziemy do menu. I to jest prawda, mamy to. Równe 10 tysięcy pucharków. Robię sobie od razu screenshota. 10 tysięcy. Teraz robimy nasz opening.
To the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
Dawaj, zabiją. Mamy to! Udało się, widzowie! Udało się! O! Udało się! Udało się! 30k, 30 tysięcy, udało się! Oh my god, udało! Udało się! Udało się! Udało się 30k wbić. O mój Boże, 130 tętna, czekajcie. DawideriX się zestresował, 130. Udało się. Udało się, jest dobrze, GG.
GG. A okej, udało się, jest dobrze, widzowie, mamy to. 30 tysięcy pucharków. Udało się w końcu. Oh my god. Udało się, o. Udało się, jest dobrze.